Siemaneczko, ziomeczki, witam was na ręce z Hide and Seeka. Jest to chyba bodajże drugi odcinek z tej serii, o ile pamiętam. To zaraz pykamy, wchodzimy za 5 sekund na rękę, zobaczymy, czy będziemy. Dobra, nie mogę się doczekać. Jesteśmy pistonem, tak? Uciekamy, uciekamy. Nie wiem, nie znam się na tych mapkach, ogólnie nie gram w Hide and Seeka. Gram tylko wtedy, kiedy nagrywam i to jest ten właśnie błąd, że nie znam żadnych mapek, dobra. Nie wiem, ukryjemy się tu, nie, tu. Albo spróbujemy się tu ukryć. Dobra, ukryjemy się tu. Poczekam, aż dostanę miecz i wtedy może zacznę atakować, fokusować ich. Dobra. A się solidny piston. O, jest mieczyk. Zenchantowany na knockback 1. Dobra, uciekamy, zmieniamy miejscówkę. Szybko, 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 szybko. Czekaliśmy tylko, żeby dostać mieczyk. Dobra, widzę jakiegoś gościa, widzę typiaka, widzę typiaka, dobra. Nie, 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 nie. Tu się ukryję, dobra, tu. Tak w rogu się ukryję. Ale mam nadzieję, że nikt nas nawet tu nie znajdzie. Nie, naprawdę nie znam ręki. Dobra, już trzy osoby. Worlds 1, 2, 3. Spoczko, może tam skojarzycie tam. Jezu, jaki koleś, widzieliście to? Koleś mi wszedł na miejsce, dobra, dobra, fokusujemy dalej. Trzy osoby, można jeszcze fokusować, dobra. Pyk, pyk. O, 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 to będzie dobre miejsce. Czemu na krawędzi? No. Może muszę na krawędzi być. Dobra, 16 osób zostało. No szybciej, szybciej, szybciej! Stań się solidnym bloczkiem. 3, 2, 1. Ktoś idzie po mnie? Dobra, już jestem solidnym bloczkiem. Patrzcie, jak fajnie wyglądam. <laughs> Sexy. My sexy puppy. Oh yeah. Tak. Wow! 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 Ja zginąłem! <laughs> Jezu, straciłem się w piosence. Dobra, spoczko. To poszukamy parę osób. Mamy jeszcze 185 sekund i możemy dalej grać. Dobra. Walls, zabili cię? Jakaś przecież przedtem sprawdzałem. Dobra, przynajmniej wiemy, kto się schował. Najpierw zabijamy tego, co się schował w naszym pomieszczeniu. Dobra. Szukamy. W naszym pomieszczeniu schował się tu, pójdziemy na górę. Tu. I tu już jesteś sfokusowany, koleś. Jesteś sfokusowany. Tata, yeah, mam killa. Wiedziałem, że ten koleś tu będzie. I teraz idziemy tu. Czy ja stałem na kolesiu, który był piecykiem?
Aha, dobra. Spoczko. Jak myślę, to jakiś koleś na pewno będzie tu, bo to jest taka znana dosyć miejscówka. Nie, nie ma nikogo. Spoczko. Idziemy dalej. Ogólnie a propos mojej serii... No! Kto mnie bił? Ktoś mnie bił. Ała! Aha, tam stał jakiś koleś, dobra. No, a propos mojej serii tej survivalowej, chciałem wam powiedzieć, że niedługo będą znowu pojawiały się odcinki z tej serii i będziemy grali dalej, tak. Akurat chyba ktoś subnął mój kanał, nie wiem, nie kojarzę teraz niku, ale bardzo dziękuję za suba. Tak, dobra, zobaczymy, tu bijemy książki. Może ktoś będzie? Dobra, nie ma nikogo. Idziemy gdzie indziej. Note bloki, note bloki. Dobra. Jeszcze 92 sekundy i 5 ukrywających się. Zlamimy to, ja to mówię, zlamimy. Uhu. Czuję, bo czasami ktoś się pod wodą ukrywa. O! Tu, te fotele. Nie wiem, czy można być wełną. Doniczką też nie wiem, czy można być. Ogólnie nie gram za dużo Hide and Seeka, tak popykuję sobie czasami, żeby ogarnąć tam parę mapek. No, ogólnie gram na serwerze mojej SGPL, jest to mój ulubiony serwer, bardzo polecam dla graczy. Przegramy, znajdę mnie, przegram. Przegram, dobra. Spoczku. Teraz idziemy tu. No może tu się ktoś schował. Bijemy, bijemy, bijemy. Chyba też tutaj nikt się nie schował. Dobra, idziemy dalej. Ja gdzieś na dole, dobra. No dobra, 35 sekund, zlamiliśmy to 5 osób. Jak było parę sekund temu, jest taki teraz. Co? 30 sekund. Dobra, spoczko. Nie wiem. Dobra, próbujemy jeszcze może coś znajdziemy. O, małe ścinki, ale spoczko. Czuję, że jeszcze kogoś znajdę, albo i nie. 15 sekund, czekaj tutaj. Ten noteblock, nie, nie. Dobra, nie znajdziemy już nikogo. No, nie znajdziemy już nikogo. Koniec, tak. Dobra, to jesteśmy już w lobby głównym. Po naszej arence. Czekaj, przeskoczymy parkura. Mistrz parkura. Mr.Lolek. 3. Mistrz parkura, ale nie po śniegu. Ale spróbuję tu wskoczyć. Tu jeszcze i... Skok prawdy! Jest! Jeszcze mistrz parkura jest tylko jeden. Dobra, i teraz zrobimy sobie takiego fajnego, taką fajną takiego trollface'a i no, żegnam was, do zobaczenia w następnym odcineczku. Nie wiem, może pojawią się niedługo. Cześć, pa.